Cześć dzieciaczki, jak się macie? Dzisiaj porozmawiamy sobie o literce Ą. Literka Ą ukryta jest w wyrazie takim jak na przykład pająk. Po lewej stronie widzicie literkę Ą, która swoim wyglądem bardzo przypomina literę A. Różni ją jednak od litery A ogonek, który stawiać będziemy przy jej nóżce. Obejrzyjcie uważnie film i zobaczcie, jak tę literę będziemy pisać.
Literę O zaczynamy tak jak literę A. Tylko dopisać haczyk, teraz pozioma kreska. Literę O zaczynamy tak jak literę A. Tylko dopisać haczyk, teraz pozioma kreska. Literę O zaczynamy tak jak literę A. Tylko dopisać haczyk, tylko dopisać haczyk. Literę O zaczynamy tak jak literę A. Tylko dopisać haczyk, tylko dopisać haczyk.
Wiecie już, że literę Ą tworzyć będziemy z litery A. W tej chwili na waszym ekranie pojawiły się dwie literki. Po lewej stronie widzicie literę A, a po prawej literę Ą. Litera Ą różni się od litery A haczykiem, ogonkiem, który będziemy dopisywać do jej nóżki. Przed wami pojawiły się dwie litery Ą. Po lewej stronie małe Ą, a po prawej stronie duże Ą. To są litery drukowane, które spotykać będziemy w książkach. Pamiętajcie, że w języku polskim nie ma żadnego wyrazu, który zaczynałby się na literę Ą. Literka Ą występuje w środku wyrazu albo na końcu. Zobaczcie, mamy na przykład wyraz pająk. Ą występuje w środku wyrazu. Pająk.
A to sympatyczne zwierzątko to mała gąska. Gąska. Literka ą ukryła się w środku wyrazu. A to są wąsy. Takie wąsy, które nosi na przykład dziadek. Jest takie powiedzenie: gdyby babcia miała wąsy, to by dziadkiem była. Ale my wiemy, że babcia nie nosi wąsów, więc jest babcią, a nie dziadkiem. Na waszych ekranach znów pojawiły się literki ą. Małe ą i duże ą. Te literki o czymś marzą. Zobaczcie, jakie słowa napisane są w chmurkach. Umiecie je przeczytać? Oczywiście, tam napisane jest wąsy. Obie literki marzą o wąsach. Duże ą marzy o takich wąsach, jak, jakie nosi dziadek. A małe ą marzy o tych wąsach, ale tak naprawdę nie wie, gdzie chciałoby sobie je przyczepić i wymyśliło sobie, że zamiast wąsów pod nosem zrobi sobie z nich fryzurę. Jak wam się podobają literki? Teraz zadanie, które ma na celu sprawdzenie, jak radzicie sobie z czytaniem. Zobaczcie, po lewej stronie widzicie różne wyrazy. Spróbujcie przeczytać samodzielnie albo razem ze mną poszczególne słowa. Pająk, gąska, mąka, wąsy. Świetnie! Naszym zadaniem teraz będzie połączenie napisów z obrazkami. Widzicie już pierwszy obrazek? To jest gąska. Kto potrafi znaleźć i wskazać wyraz gąska? Jakim kolorem go zaznaczyłam? Tak, zaznaczyłam go kolorem czerwonym. To jest wyraz gąska. I ten wyraz połączę z obrazkiem. A to jest pająk. Potraficie pokazać mi teraz, który wyraz to pająk? Tak jest, to jest nasz pierwszy wyraz. Pająk. Zaznaczyłam go kolorem żółtym.
Kolejny wyraz to wąsy. Jakim kolorem go zaznaczyłam? Zaznaczyłam go kolorem niebieskim i połączę z wąsami. Wyraz wąsy. I ostatni wyraz to mąka. Mąkę zaznaczyłam na zielono. Mąka. Z mąki robimy chleb. Świetnie! Przechodzimy do kolejnego zadania. Tutaj musicie połączyć obrazek z odpowiednim modelem wyrazu. Mamy trzy obrazki. Jest gąska, pająk i wąsy. Pierwsze zadanie, albo pytanie właściwie, czy umiecie powiedzieć, który z tych trzech wyrazów gąska, pająk, wąsy jest najkrótszy, ma najmniej liter? Spróbujemy przegłoskować wyraz gąska. G, O, S, K, A. Pięć. Pająk. P, A, J, O, K. Również pięć głosek, pięć liter. W, O, S, Y. Cztery. No to zobaczcie, gdzie widzicie najmniej krateczek? Po lewej stronie, na środku czy po stronie prawej? Oczywiście w środku. Pierwszą literą, jaką zapiszemy, będzie litera W. Drugą już mamy, to jest litera O. Trzecią literą będzie S, a czwartą Y. Wyraz wąsy zapiszemy w środkowym modelu wyrazu. A gdzie zapiszemy wyraz gąska? Po lewej stronie czy po prawej stronie? Pewnie już znacie odpowiedź. Pomogę Wam. Wyraz gąska zapiszemy po stronie prawej. G, O, S, K, A. Pięć liter i pięć głosek. A gdzie zapiszemy wyraz pająk? Oczywiście po stronie lewej.
P, A, I, O, K. Pająk. Pięć liter, pięć głosek. Zwróćcie uwagę, że czerwonym kolorem zaznaczyłam samogłoski, a spółgłoski zaznaczyłam kolorem niebieskim. Świetnie dajecie sobie radę z poszczególnymi zadaniami, to zobaczmy, co trzeba zrobić w kolejnym ćwiczeniu. Po lewej stronie mamy słowa. Czytamy wszyscy. Ratuj, gotuj, maluj, pracuj. Na środku widzicie w kratce czerwoną literę Ą. Tę literę będziemy doklejać do wyrazów, które widzicie w niebieskich ramkach. Dzięki temu zbudujemy, stworzymy nowe słowa, nowe wyrazy. Jaki wyraz powstanie, jeżeli literę ą dodamy do wyrazu ratuj? Ratuj, ą, ratują. Oni ratują czyjeś życie. Dobrze. Kolejny wyraz. Gotują. Oni gotują zupę albo obiad. Malują. Malują. Dzieci malują obrazek. Pracują. Tak, rodzice dużo pracują. Świetnie Wam poszło. Widzicie? Dzięki dopisaniu do końca wyrazu litery ą powstają nowe wyrazy. Przed Wami obrazek, który pokazuje dwie czynności. Po lewej stronie widzimy dwie baletnice. Co one robią? One tańczą. One tańczą. Litera O występuje na końcu wyrazu. A co robią dzieci? Dzieci piją. Znów literka O występuje na końcu wyrazu. One tańczą, dzieci piją. Na zadanie domowe, żeby było Wam wesoło i przyjemnie, pokolorujcie twarze obu panów. To są postaci z bajki zatytułowanej Sąsiedzi. Link do tej bajki prześlę Wam w osobnym mailu. Dziękuję Wam bardzo, dzieciaczki, za mile spędzony czas. Pamiętajcie o literce O, literka z ogonkiem. Miłego dnia!